Trzy, dwa, jeden.
To jest fajno, fajna impreza, dlatego biegniemy.
Biegamy, bo lubimy.
Jesteśmy taką niezrzeszoną jeszcze grupą, mamy swoje stroje i biegamy gdzie się da, jak się da, kiedy się da.
Dobrze jest zrobić nie tylko coś dla ducha, ale i dla ciała. Fantastycznie odnowiony chorzowski rynek.
Jest to takie miejsce spotkań chorzowian, bardzo wiele się tutaj na tym rynku dzieje, czyli chcemy to miejsce biegaczom również pokazać. A kończymy na naszym stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym, czyli miejscu, które jest do tego celu typowo przeznaczone.
Jest kilka takich będzie miejsc, miejsc pod górę, natomiast myślę, że nie jest aż to tak. Jedynie trzeba uważać, no bo jest i kostka brukowa trochę, właśnie i asfaltów różnego, więc, ale, ale przyjemna na pewno.
Brawo, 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 brawo.
I'm happy because uh, I live in Chorzów and I win this race uh, for my city, and thank you.
Bardzo się w ogóle cieszę, że mogę brać udział w pierwszej chorzowskiej, chorzowskiej dyszce. Chodziłem tu do liceum, obecnie mieszkam w Chorzowie. Także no, jestem bardzo zadowolony, że mogę poniekąd na swoim terenie zająć drugie miejsce z bezkonkurencyjnym tam kolegą.